Cześć wam, widzowie! Dzisiaj będziemy grać w Horrific Housing i... O, właśnie jestem mordercą. I dostęp, i tutaj będziemy musieli przetrwać na różnych takich domkach będziemy przetrwać, więc subskrybujcie mój kanał i klikajcie łapki w górę. I akurat się tak składa, że dzisiaj gram z Rainsem.
What's up, man? Siema wszystkim.
No, więc jak mówiłem, subskrybujcie kanał i dajcie na tym filmiku 50 tysięcy łapek w górę, to na pewno nagram więcej z Horrific Housing. Więc na początek... O kurczę, ktoś tu... Siemano, siemano, elowinka, elowinka. Właśnie dlatego. Nie wchodź do mojego domu, gościu. Mój dom jest prywatny i nie życzę sobie... O kurczę, co ja robię? Nie życzę sobie tutaj ludzi w moim domu. Chyba że ich zaprosiłem. Okej, Reigns. Gdzie jesteś? Jaki masz dom?
Nie wiem, tu jestem. O, tu ktoś ma dogo.
Zaraz. Dogo? No to...
Dogo jako ten.
O Boże, co się stało? Tutaj jeden dom się pali.
Nie wiem, jestem w jakimś czerwony, tu są czerwone drzewka, pomarańczowe i w ogóle.
Tako! Deszcz tako. Someone get orbitą. O matko, nie. Nie. Ja nie chcę dostać orbitą. Nie! Na szczęście to nie ja. Dostałem orbitą. Ja chcę wskoczyć na ten koszmarny dom. Ej! Jestem w więzieniu jakimś! Ktoś jest... Ratunku! Jestem w więzieniu!
Nie wiem, jak to ma być.
Reigns, ratuj! Jestem w więzieniu!
Jakiś spektrum tu jest.
Dwóch graczy zamieniło się miejscem. Zmieniłeś się miejscem, Reigns?
Nie wiem, to jest jakieś spektrum coś.
A Phil Banana... A! Jestem w pace! Reigns.
A, to spectate.
A! Co to jest?
A mogę tylko spektatować, nie mogę nigdzie iść.
No bo pewnie już się zabiłeś. Po co mi ten banan?
No i co teraz mam zrobić?
A czy? To jest banan szybkości? Niepotrzebny jest banan szybkości.
A da się stąd wyjść gdzieś albo coś?
Nie mam zielonego pojęcia. Jak ja mam ci pomóc? Jestem w pace, siedzę.
O.
Nie dziwię się, że w pace siedzę. Niepotrzebnie dali mi ten koszmarny nóż. Co to jest? Jakieś pikselowe. O Boże! Teleportuj się za tobą. Co to? Jeden gość stał się gruby, a ja niewidzialny jestem. A! Jestem... O, tam jest mój domek! Mój śliczny domek. Jestem... Reigns, co się ze mną...
Ale co ja teraz mogę zrobić? Muszę wyjść z gry, czy co?
Nie mam zielonego pojęcia. Jupi, jupi, jupi.
Tak. Nie, nie musisz.
O!
Dopóki gra się nie skończy, to będziesz tak spektatował. Kogo ty spektatujesz? Nie spektatujesz.
Nie wiem.
Ty.
Tutaj sobie chodzę.
Och. No to customizuj się, co?
Nie wiem.
Co to jest? Laska cukru. Co ta laska mi daje? Jakiś, nie wiem, co mi się stało. Nie! Nie przychodź do mnie, kropo. Okej, Reigns, ja cię widzę, patrz, to ja z tą laską. Albo czekaj, ja mam ten miecz, widzisz na tej wyspie, przy tym różowym domku, bo oni teleportowali do jakiegoś bacona z różowym domkiem, którego już zabiłem.
Gdzie?
Nie! A, to były fajerwerki.
Ej, skok.
Fajerwerki na mnie spadły.
Fajerwerki?
No fajerwerki na mnie. O, jak jestem cool.
Dobra, nie to
To ja mam jakieś okulary. To się robi naprawdę nie do zniesienia. Jestem mój stary awatar, ja jestem jakimś niewidzialnym gostkiem. O kurde. Mamasz! Ha. Tak tu się załatwia te sprawy.
O! O!
Nie! Wylądowałem w moim starym domu, a w tym jakimś była dziewczyna, która mnie zabiła, a teraz się te więzienie zniszczyło, jakiś portal, do którego teraz chcę wejść, ale się nie da do niego wejść.
W więzieniu.
Po prostu to... O, mam Gravity Coila. Nie, to nie, to jest Speed Coil. Nie, umarłem. O, umarłem. I twarz mi spadła. Co za nowość w Robloxie. Twarz mi spadła. Bardzo wielka.
Nie wiem, co mam powiedzieć.
Okej, ej, czekaj, teraz miasto, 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 miasto! Dawaj miasto, Reigns. O kurczę.
On?
No miasto. Reigns. Miasto! Będzie miasto! Juhu! Reigns, co ty robisz? Reigns.
Tak.
Zostaw mojego królika. Reigns. Reigns. Nie wiem, czy w ogóle... Mówiłem ci, że ten...
Wystartował już tam?
No tak, wystartowaliśmy i ciebie szukam.
Nie.
O, czekaj, nie ruszaj się, jestem tutaj, Reigns. Hej, trzymajmy się razem, okej?
Dobra.
Fajną masz twarz w ogóle.
No.
No to chodź, idziemy do sklepu z fasolami. O, sklep z fasolą. Gej, bierz fasolę. Skąd ty to wziąłeś? Co ja mam? Mam z poprzedniej rundy te głupie okulary zielone. Ja chcę, żeby one zniknęły.
Mam maskę.
Ty masz jakby coś było toksycznego. Tu się nawet nie da mieć fasoli. Reigns! Tu nawet nie można mieć fasoli.
Można.
Nie można. To co, ty masz fasolę?
Mhm.
Pokaż puszkę fasolą. Nie masz puszki z fasolą. O matko, nie dziwię się, że masz maskę. Patrz, nie dziwię się. Bo tutaj jest toksyk. Ale skoro ty masz maskę, to ty możesz w to wejść. Dawaj, wchodź w ten. Dawaj, wchodź w ten toksyczne powietrze.
Dobra, wychodź z tego, Reigns! Czekaj, ty masz maskę. Że coś zadaje? O kurczę, tu zadaje coś. Ja prawie nie żyję.
Ale nie mnie, ja sobie tu mogę chodzić.
No bo przecież ty masz maskę. Więc się na to. Niestety, ty masz maskę. Co to jest? To jest jakaś lecznica potka. Reigns, to jest jakaś lecznicza potka.
Tak?
Zobacz. Chodź, wyjdź z tego domu.
To jakieś jajka są.
Ten dom już, ten śmierdzący. Chodź za mną, to jest lecznica potka. Ej, ja mogę patrz, jak wysoko mogę skakać. Nie, to jest potka skakania wysoko, a tu jest jakiś... Ale epic, nie? Ale już widocznie, patrz, toksyczne mieszkanie jest w paczce, takie jak ja byłem.
No.
Okej, idę na wieżę, tam co ci ludzie idą. Matko, nie wiem, czy to przejdę. Ja za wysoko skaczę. O, kurde. O matko, to jest takie trudne, jak się wysoko skacze. I o ja, o ja, o matko, jakiego ja miałem fuksa, Reigns.
Tak?
No, skakuję na samą górę tej wieżyczki. O kurczę. Jak wysoka jest ta wieża? No nie, tyle tepnęli mnie.
Nieważne.
A, ratunku! Nie umiem stąd wyjść, Reigns! Ratunku! Jestem... Ej.
Ja
Zielony oznacza start! Tak, nacisnąłem przycisk i dostałem jakąś odznakę. O, wyszedłem z tego czegoś.
jakaś kula.
To jest rakieta. Reigns, idziemy do rakiety? Gdzie ty jesteś w ogóle?
Do tej księżycowej?
No, do tej rakiety normalnej, no szybko. Dawaj, ta rakieta, dawaj, wchodź, wchodź do rakiety, Reigns, do środka.
Staram się.
Ja też się staram. Nie, ta rakieta zabija. Czekaj, chodź, Reigns, dawaj.
Jestem w środku.
Czekaj, nie!
Startujemy.
Nie, Reigns! O, jest...
Ej, ktoś mi odciął rękę.
A, to jest bacon, który zabija. Ja chcę też polecieć w kosmos, gościu. A, dzięki. Zabił mnie bacon. Co za ham.
No.
Okej, Reigns.
Nie przyjdą na
Musimy się jakoś... Ale pokażę ci coś fajnego. Chodź. Gdzie jesteś? Gdzie ty jesteś?
zielonym tym się chowam.
Jesteś tutaj jeszcze! A, to ty jeszcze żyjesz! Co to jest te customize? A, mogę mój domek customizować. O matko, ja tu nic nie mam. Meble, meble, jakie mam meble? Nie mam ani jednego mebla.
Dobra, życie mi się odnawia, bo ktoś mi rękę uciął.
Okej.
O nie, ktoś mi ciachnął chyba.
Okay. Umarłeś, nie zgadnę.
O nie.
Tak, widzę. No to chodź, Reigns, widzisz mnie, co to jest ten spektrum. A, to jest spektatowanie. Ktoś jest szeroki. O matko, nie, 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 nie.
Trzeba na górę wejść.
Nie. Reigns, gdzie ty?
Tu. Jestem na górze.
Okej, idę tam do ciebie.
Co to jest? Diamond Pet? O, tak, tak, tak. To jest diamentowe jajko, ale znając życie, pewnie to będzie za robuxy. O kurczę, spadłem.
A, na dół spadłeś.
No, próbuję to. Mówiłem ci coś, Reigns? Czy nie? To jest easy, nie? To jest przecież easy. Znaczy, że normalnie skoczysz. O, matko. Reigns. No, to jest po prostu w głowie się nie mieści. O Boże. Reigns. Czy ja ci coś mówiłem? Że masz nie dotykać mojego królika. Ulepszenie. Nie, to za robuxy. Ratuj! Ja gram w Tilefall w Stumble Guys. Ej, Reigns, co będziesz na wyzwanie? Tilefall. Reigns.
iPhone?
No, nie możemy spaść. Nie możemy spaść z tego. A ten, kto spadnie, przegrywa.
No wiem. No wiem, bo ja tam nie spadłem.
No wiem, ale jak spadniesz, to tam jest jaskinia i idziesz z powrotem na górę.
No wiem.
No dobra, Reigns, challenge, challenge.
Bo spadłem
No dawaj, Reigns. Zostawisz wreszcie mojego... Reigns.
tam czekał, tam są kable.
Chyba... Jakie kable, gościu. No nie, zniszczy to wszystko. Och. Reigns. No dawaj challenge, Reigns.
Challenge?
No challenge. Szybko, po tym wydarzeniu.
Jaki challenge?
No szybko. Dawaj, kto spadnie pierwszy, ten przegrywa.
Ale czekaj, ale spadnie pierwszy, to przegrywa?
Tak, ten, kto spadnie w to niebieskie, ten przegrywa.
Ja nie spadłem, ja nie spadłem, haha.
No bo ty wcale nie jesteś na tym i oszukujesz.
Jestem.
Linia.
O nie, która?
Nie, miasto, miasto, miasto.
Tam?
Miasto, tak. Town, ty masz po angielsku oczywiście. Miasto! I idziemy do sklepu z fasolą. I tym razem ja dostanę maskę.
Hehe, no nie wiem, nie wiem.
Ale nawet nie wiem, czy w ogóle będzie ta maska. No. Głosujemy.
Pewnie będzie, ja ją będę miał.
A skąd wiesz, że w ogóle będzie?
Nie wiem.
O, tu jest tajne przejście. Miasto! Idę do sklepu z fasolą, ale czekaj, najpierw się znajdźmy. Więc stój w miejscu, gościu.
Stoję w miejscu i czekam na ciebie.
O, jesteś w tym samym domu co ostatnio. Nie, Ręc?
Tak?
No.
Chyba tak.
Ach. To jest po prostu żenada.
Nie. Co to się stało?
Spadłem. Spadłem, bo byłem głupi.
A tam nie jesteś na pewno głupi. Przez przypadek się tak spadło.
Ej, to wcale nie jest śmieszne. <laughs> Na szczęście nie umiem płakać. No umiem, ale nie umiem teraz. No dobra. It's raining tacos! Nie!
La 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 la, raining taco.
Nie! Okej, ja idę przejść te obby. Albo czekaj, idę do tego badziewia.
Oby?
Nie, nie da się wejść tam. Do badziewia. O! Pan Reigns, YouTube spadł.
Nie.
No, a co ty robisz na spawnie?
Rzeczywiście spadłem.
No bo zamiast aż się skupić, to z moim królikiem się bawisz.
Co się stało?
Jak przecież...
Tu, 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 tu.
Ale Reigns, ja już wiem, jak to robi, to trzeba tutaj... Człowiek musi tu skakać, żeby potem on spadł.
Mhm.
Och, Reigns. Masz tyle czasu, żeby się bawić z moim królikiem. A ja muszę wejść do tych kanałów. Reigns, ja muszę wejść do tych kanałów!
Do kanału?
No, do tych kanałów, w których teraz stoję. Nie da się do nich wejść. Tu są dwa kanały? Nie, jeden.
Patrz, te kanały.
Och, Reigns to jest tam na dole, jak spadasz z tych płytek. Reigns, chodź. Nie musisz tam iść. A, dobra, już. Spadłeś? To teraz patrz, tutaj są kanały, do których się w ogóle nie da wejść. O kurczę, bo o matko, co ja zrobiłem? To było 300 IQ, naprawdę, Reigns. Ja byłem na dole.
No nie da się wejść do tych kanałów.
No nie da się wejść.
Ja, ale stoję na tym.
Na czym?
Stoję na tej dziurze.
No wiem, ja też tam stałem. Oby się... Okej, Reigns, challenge!
O, spadłem w dół.
Więc Reigns challenge, chodź na spawna.
Dobra.
Chodź na spawna.
Ciekawe, kto pierwszy.
Ej, tu jest tajne wejście.
Dobra, jestem na górze już.
Ej, tu jest tajne wejście jakieś.
Gotowy na challenge?
Czekaj, bo tu jest tajne wejście jakieś, Reigns. Tajne wejście, po jakiś klucz. Zobacz, gdzie ty jesteś. Idź na dół, chodź na dół.
Jestem na górze.
To jest tajne wejście, naprawdę.
No idę. Gdzie?
Chodź, spadnij na tych tajlach, wiesz jakich tam, tych płytkach. Spadnij.
Ej, co to? No już ej.
Spadnij na tych płytkach.
Ej, bo coś mi tutaj wyskoczyło.
Dawaj, idź na tą dziurę, spadaj z tych płytek.
No, jestem w dół, na dole.
No to chodź za mną, widzisz mnie? Tutaj jestem, skaczę.
No.
To chodź.
No jestem.
Widzisz, jest tutaj taki obraz, to patrz. Wejdź w niego, ten obraz i odbierz.
Wow.
Ciśnij E.
Collect. Nice. Mam.
No ja też chyba.
Jest.
Ale fajna tu muzyka, nie? Taka spokojna. Taka ty, ty, ty.
Dobra, wyszedłem.
Odwróćmy. Okej, challenge! Wiesz, jak jest challenge, Reigns?
Wiem, żeby nie spaść na dół.
No dobra, no to chodź. Dawaj, chodź.
Czekaj, wskakuję.
Na górę.
Dobra, jestem.
Skoczona. Gotowa?
Start!
Czekaj, jeszcze nie.
Okej, no to czekaj. 3, 2 i możemy się spychać, bo to jest sprawiedliwe.
Start.
Start. Kurde, no gość mnie to Ale gość od początku, bo gość mi akurat skoczył w to.
Haha, wygrałem. Challenge 1. 1-0.
Okej.
Gotowy?
Dobra, ale powiem ci jedno, ale 2, 1.
3, 2, 1, start. O, nie, przegrałem challenge.
Spadłeś! 1, 1, 1. Okej, teraz Reigns, wiesz co? Teraz i teraz... A, teraz chodź.
No jestem. Gdzie mam iść?
Idź na drugą stronę tych tile'ów. O kurczę. Och, będę musiał to robić jako czysta IQ-owiec. Będę ci... Czekaj, teraz mam pomysł, Reigns. Ty będziesz przechodził przez te tile, a ja będę ci rujnował drogę, okej? Dawaj, start. Musisz przejść na tą stronę pierwszą, a ja będę ci Haha, wygrałem, zrujnowałem ci tile. Okej, idziemy teraz na następny challenge. Wiesz, jaki jest następny?
No.
Chodź. No chodź. O matko, jakaś burza.
Dobra.
Jakieś pioruny. No to chodź za mną. Jesteś na górze? No to patrz. Start, bo teraz są pełne. Ja ci tu rozwalę.
Wygrałem.
O matko!
Oj, spadłeś do
Zepchnąłeś mnie. Ale zepchnąłeś mnie, ale to jest sprawiedliwe. Mówiłem, że to można pchać. No bo to jest sprawiedliwe. Okej, idę tam być. No nie, no teraz tego nigdy nie przejdę. W ogóle animacja mi się zepsuła. Mam tą normalną. O Boże świętego, to jest naprawdę trudny challenge. Okej, Reigns. Kto pierwszy przejdzie parkour, wygrywa. Kto pierwszy przejdzie parkour, ten wygrywa.
O nie, akurat pojechałem troszkę.
Och. To jest trudne, bo tam... Och. To jest takie mocne, nie? Okej. Och. Och, nie.
Nie, zepchnął mnie.
To jest za trudne.
A, to głupio.
Kiedy będzie koniec? O, wreszcie!
Stack, vote, może stack.
No, stos, dawaj stos. O, dlaczego nie miasto? Ja chcę iść do sklepu z fasolą. Ty chyba też, nie? Chcesz iść do sklepu z fasolą? Szkoda, że nie ma miasta. Wreszcie! Dobra, jakbym ja był widzem, to bym przewijał. Jakbym ja był widzem siebie, to bym przewijał i przewijał, dopóki nie była. Ja chcę być na samej górze. Ale znając życie, będę na samym dole albo w środku.
Nie wiem, gdzie jestem.
Jestem prawie na samej górze.
O, jesteś nade mną. Ja jestem pod tobą, chodź na dół. Jestem pod tobą, ty jesteś nade mną. Jestem pod tobą.
No dobra, no i co teraz schodzimy na dół, czy jak?
No schodź do mnie. Padaj do mnie. Dawaj, dawaj do mnie. I szybko, i wtedy szybko. Nie, nie czekaj. Do góry, skacz do góry i tam jestem ja.
No ale nie mogę wskoczyć do góry.
Ty, to jest... Czy...
O, jakieś.
No fajerwerki, Reigns. No to ja do ciebie przyjdę, okej?
Ja nie wiem, jak ona generuje.
O kurczę. Reigns, te fajerwerki nas atakują. Reigns, o hej. Ej, tu jest... Patrz, tu jest...
Pickle Rick? Where is the Pickle Rick? I can hear Pickle Rick.
Tutaj jest. Tutaj jest. Pickle Rick nas <laughs> goni. Ale patrz, tu jest też kościotrup. Zepchniesz? Po co nam jajko? Jakieś jajko. Co to było w tym jajku? A co ten Pickle Rick robi? A ten Pickle Rick to jest tego...
O, wow, zamieniłem się w zombie.
Ten Pickle Rick to jest tego Rick and Morty?
Tak.
Czekaj, na górę! A, jestem zombiakiem! Zamieniłem się w zombie!
Ja też.
Ja nie chcę być zombiakiem.
A mam jajko. Boost. O nie, rozwalono mnie.
Oni strzelają. Patrz. Ale noob. Co ten Pickle Rick tu robi? Więc i gdzie ty jesteś?
Jestem tutaj w tym znowu.
Ha, zaraziłem. A! Bre. To było totalne, naprawdę. Naprawdę.
Totally awesome.
O kurczę.
O, masz cię pobił.
Już nie jestem zombiakiem, tak się cieszę. Iu, minu, minu, e, e, iu, minu, minu. Ja będę na tych tajlach ciągle. Mam challenge dla nas! Okej? No to czekaj, stój w miejscu, aż te tajle się pozbierają wszystkie. Reigns, czekaj.
No, no.
Och, no to przechodzimy po tych tajlach.
Ready, steady, go!
Czekaj, nie! Ale przechodzimy po tych tajlach. Co tu się stało? Reigns?
Co wybieramy? Spleef, Scattered, Shot.
Spliff. Reigns, zobacz, co się stało pod tymi tajlami.
Wow.
Jakie ścieki tu są. O matko. Królik.
O matko, gra rozpoczyna. Szybko po tych tajlach! Na dół idź! Co to jest? A nie! Spliff to są te tajle, na których my ciągle chodzimy i to jest mapa!
Tak?
Ręcz, te spliffy to są te tajle, płytki, na których my chodzimy. Zobacz. Możesz sam sobie zobaczyć. Zobacz, patrz.
A i trzeba od domku do domku chodzić, tak?
Widzisz? Patrz.
No widzę, widzę.
Ale one się nie odradzają. W tym jest problem. Że one się nie odradzają tak jak tamte.
Okej, no to ja idę.
No, czekaj! Nie! Nie! Ja chcę... Dobra, czekaj, ja idę do twoich też. Ja idę do twojej. Elowina. Więc nawet nie myśl, żeby mnie zepchnąć. Matko, co my ma? Okej, idziemy do twojego domu, Reigns! Szybko, do twojego! Nie! W twoim domu pada śnieg, Reigns.
<laughs>
Wpuść nas. Chodźmy. A! Zamykaj te drzwi! Kurczę, ja tego nie otworzyłem. Zamykaj te drzwi, Reigns. Mówię, zamykaj te drzwi.
No staram się, ale nie mogę.
Wypadł, gościu. Okej, idziemy do mojej chaty. Idziemy do mojej chaty, Reigns. Chodź do mojej chaty. Szybko. Szybko, Reigns, do mojej chaty.
Zamknąłeś drzwi, nie mogę wejść.
Teraz wchodź. Nie, tutaj jest gość!
Nie, bo tam ktoś jest.
Kurde, niewinny.
Innocent.
Jestem... Kto będzie niewinny?
Ja jestem innocent.
O matko, ci ludzie nas zabijają, Reigns. A, co tu się dzieje?
Dobra, musimy iść do tego domu z tymi.
O nie, rakieta.
Poszedłeś do rakiety?
Nie. A ja, dlaczego?
A gdzie ty jesteś?
Albo lepiej pójdę.
Dobra.
Nie wiem.
Do tego rakiety.
Tutaj. Przy portalu. Taki dom z zielonym portalem jestem.
Dom z zielonym portalem? Nie wiem, gdzie on jest. Ja jestem w rakiecie.
Okej, no to ja idę do ciebie. O matko, to będzie naprawdę trudne. Są te schody znikające, ale się nie... Dobra, ja idę do ciebie, Reigns. Nie, tu jest laser! Reigns, to wcale nie jest śmieszne. Chodź za mną.
Ej, odsuwa! Odlatuje!
No to trudno. Gdzie jesteś? Baby Yoda! Jestem w domku z Baby Yodą. O kurczę, palę się. Ratunku! Zjem to jajko, dawaj, dawajcie mi to jajko! To jasnej, ciasnej. O nie, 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 nie. Ej, nie, odradzają się te płytki. Odradzają się, ale po jakimś czasie.
Ono Ja zobaczyłem.
O matko, nie, nie. Ja muszę tu ledwie przetrwać, Rejs. Byś mi pomógł. A w ogóle gdzie ty jesteś?
Jestem na rakietą, poleciałem w górę, popatrz w górę. Gdzie jestem?
Pokaż gdzie. Co ty? Ciągle lecisz w górę? No bo mnie ktoś spalił właśnie. I nie jestem z tego zadowolony. Wcale nie jestem. No. Gdzie ty po...
Ej, ktoś do mnie strzela.
No uważaj właśnie. On w ciebie ciągle ma cela.
Dobra.
Matko. No dobra widzowie, to chyba będzie na tyle na dzisiejszym odcinku, więc subskrybujcie mój kanał, jak mówię na początek odcinka, a my się żegnamy, więc pa!
Nara, siema!